Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj jest Dzień Ojca, a więc wszyscy myślimy o naszych tatusiach i chcemy sprawiać im jakąś niespodziankę. Może ktoś z was nauczy się piosenki dla taty i zaśpiewa mu, a może ktoś zrobi laurkę, albo ktoś przytuli tatusia, albo w czymś pomoże, albo powie coś dobrego. Zobaczcie, jest tyle pomysłów. A ja wam chcę powiedzieć jeszcze, że ten list miłosny od naszego tatusia w niebie ma tak dużo słów, którymi się możemy cieszyć, że całe życie je czytamy i całe życie wystarcza na radość. A ja wam przeczytam tylko króciutki fragment. Posłuchajcie, co mówi tatuś niebieski, bo jemu dzisiaj też chcemy w Dniu Ojca podziękować, że jest czułym tatusiem, najczulszym. Posłuchajcie. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem. Uczyłem chodzić, na swoje ramiona ich brałem. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Dzisiaj Bogu Ojcu bardzo dziękujemy za naszych tatusiów, za to, że oni mogą się uczyć być dobrymi tatusiami na wzór właśnie tego niebieskiego tatusia. Pamiętajcie, żeby dzisiaj Boga Ojca ukochać mocno. Dla Niego też można namalować laurkę, dla Niego też można nauczyć się piosenki i pięknie ją zaśpiewać. I pamiętajcie, żeby mocno ukochać tatusiów. Dajcie lajka, żeby dzisiaj wszystkie dzieci na całym świecie, które będą nas oglądały, przypomniały sobie o miłości do swojego tatusia.
Cześć dzieciaki!
Cześć.
Cześć Adam!
Cześć Madzia.
Adam, my dzisiaj świętujemy bardzo fajną sprawę w naszym odcinku.
Tak, a jaką?
No, taki dzień jakoby ojca mi się wydaje.
Mhm, to prawda.
No właśnie, ty jesteś ojcem, prawda?
Jestem ojcem, jestem.
I to takim nawet licznym, licznym i ślicznym.
Poczwórnym.
<gasps> Czwórka dzieci. Kto z was, kochani, ma y, czwórkę u siebie w domu, czyli siebie i trójkę rodzeństwa?
No.
Ręka do góry. A kto ma trójkę? A kto ma dwójkę? W sensie jest, jest was dwójka, jest was.
A czy... A nie, to, to ja po, do poprzedniej grupy, do trójki się.
A że trójka was jest, ale wspaniale, słuchajcie.
No.
No i właśnie, doszliśmy do takiego dnia, gdzie mówimy dużo o tacie. Już nas świetnie ciocia Inga wprowadziła we wstępie.
Mhm.
A ja dzisiaj chciałam was zaprosić do takiego zadania, żebyście przygotowali sobie kartkę i coś do pisania. Ta, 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 ta.
Mhm. Dyktando będzie? Nie.
Nie, coś dużo przyjemniejszego.
To dobrze.
Już gotowe? Super. Słuchajcie, dzisiaj będą trzy zadania związane z tatą.
Mhm.
Po pierwsze, chciałam spytać ciebie, kapelmistrzu Adamie, ale też was wszystkich, czy macie jakieś dobre wspomnienie związane ze swoim tatą?
Ja mam, oczywiście, że mam.
A podzielisz się z nami?
Oczywiście bardzo chętnie. W ogóle cieszę się, że ten odcinek jest dzisiaj taki, bo słuchajcie, w tym dniu, kiedy kręcimy dla was ten odcinek, mija trzynaście lat, od kiedy mój tata jest w niebie.
Hmm.
I cieszę się, że mogę właśnie tym odcinkiem Panu Bogu za niego dziękować. No więc wracając do wspomnienia, była kiedyś taka sytuacja, ja już byłem wtedy dorosły, kiedy powierzono mi bardzo trudne zadanie, które mnie totalnie przerastało i nie miałem do kogo się zwrócić o pomoc.
O. Mhm. Mhm.
Do taty też się nie chciałem zwracać o pomoc, bo wiedziałem, to było takie zadanie też związane z fizyczną pracą i wiedziałem, że tata jest słabego zdrowia akurat wtedy był, więc go nie prosiłem, ale jakoś się dowiedział, że jestem sam i potrzebuję pomocy i następnego dnia rano w stroju roboczym był gotowy do pomocy i wiedziałem, że nie wybiję mu tego z głowy.
Hmm.
Także to było dla mnie takie super doświadczenie z tatą.
Super. Ja kiedy myślę o swoim tacie, to myślę sobie chyba najbardziej o takim dzieciństwie moim, gdzie mieliśmy za domem taką dużą górkę i no wiecie, z tej górki fajnie się bardzo zjeżdżało na sankach. Ale żeby dojść do tej górki, trzeba było przejść przez ulicę, więc nie zawsze dało się tam iść samemu, prawda?
Mhm.
No bo jednak ulica to ulica. Ja bardzo dobrze pamiętam, że nasz tata bardzo często chodził z nami na te sanki. W zasadzie chyba...
Sanki to jest ulubione zajęcie taty.
Nie wiem, czy zawsze, nie wiem, czy zawsze, kiedy chcieliśmy, ale bardzo często. No i wiecie, no właśnie chodzisz czasem ze swoimi dziećmi na sanki?
Mhm. Uwielbiam, no czy...
No właśnie.
I uwielbiam zjeżdżać na sankach z dziećmi, także...
No właśnie, ale wydaje mi się, że czasem, że jak idziesz z dzieckiem, to jest tak, że to dziecko zjeżdża, a ty tam stoisz na dole i marzniesz, więc to jest taka fucha trochę...
No, albo trzeba sanki wciągnąć na górkę.
No właśnie, no właśnie. I potem stoisz na górze i jeszcze zejdziesz i wciągniesz jeszcze raz.
No właśnie.
Ja pamiętam, że mój tata tak robił i że te sanki właśnie ciągnął i nas na tych sankach też ciągnął, mnie na pewno, pamiętam to dobrze, i potem wyciągał z zasp, jak się coś wydarzyło, więc to jest moje wspomnienie.
Hmm. <laughs> Super.
Dzieciaki, i teraz zadanie dla was. Na tych kartkach, pisakami, kredeczkami, czym lubicie. Zadanie polega na tym, żeby narysować albo napisać jedno dobre wspomnienie związane ze swoim tatą. A my w tym czasie zagramy wam na rurkach piosenkę, którą właśnie myślę, że już doskonale znacie.
O ja uwielbiam grać na...
W niebie mój dom.
No, ciekawe jak nam pójdzie.
No, na rurkach i na instrumentach perkusyjnych. Więc kto już napisze, narysuje w swoje wspomnienie, to bierze instrument Albo garnek, albo cokolwiek i razem z nami śpiewa i gra. I też Adam, podziękujemy chyba tym utworem za nasze dobre wspomnienia związane z ojcami, ale też właśnie za trzynaście lat twojego taty w niebie, bo przecież o tym śpiewamy, że tata to jest mój Bóg, ale też, że w niebie jest mój dom.
No. Tak jest. No właśnie. No dokładnie, to jak się wszystko fajnie zgadza.
I dom twojego taty też już jest w niebie, prawda?
Tak jest. Jestem o tym przekonany.
No właśnie. I też pomodlimy się za wszystkich tych tatusiów, którzy też są już w niebie, bo na pewno są takie dzieci, które podobnie jak kapelmistrz Adam mają już tatę w niebie. Gotowi?
Mhm. Spróbujemy to ładnie zrobić.
Super! Och, też nie wiem, czy nam wyjdzie, ale jeśli nam nie wyjdzie, to nie szkodzi.
Nie szkodzi. Oj, naprawdę nie szkodzi.
A wy piszecie albo rysujecie swoje wspomnienia. Poprosimy muzykę! Och, to jest trochę stresujące, prawda?
Uff, dam radę. Raz, dwa, trzy.
Tata to Bóg, mam mieszkanie w niebie, dziecko to ja. Posłał mnie od siebie i powiedział, zejdziesz na ziemię. Przygotuję cuda dla ciebie. Tam czeka dom, ten pod sercem mamy przez prawie rok. Byłem w nim kochany, a przede mną wielka przygoda. Przecież mam tatusia Boga. W niebie mój dom,
Ups.
na ziemi twój tron. Dlatego chcę pamiętać, że do ciebie wrócę znów.
I uwaga, zmiana instrumentu!
Radość mój znak,
A!
ziemia mój szlak. Zatańczyć chcę, bo chciałeś mnie najmocniej jak się da.
Zaraz jak to było?
O,
Najpierw byłem w sercu Boga, stamtąd tutaj prosta droga. Potem wrócę znów do Niego.
będzie super!
Na całego w niebie mój dom,
Ja ledwo zdążyłam, chciałam powiedzieć.
na ziemi twój tron. Dlatego chcę pamiętać, że do ciebie wrócę znów.
I zaśpiewajcie z nami.
Radość mój znak, ziemia mój szlak. Zatańczyć chcę, bo chciałeś mnie najmocniej jak się da.
O, solo saksofonu.
O, o.
Super, bardzo dziękujemy.
Dobra, fajnie.
Wielkie brawa dla was też. I jak, udało się już napisać wspomnienia? No właśnie, super. Słuchajcie, i teraz tak. To jest pierwsza część naszego tato zadania dzisiaj.
Mhm.
Druga część naszego tato zadania to jest znalezienie jednej rzeczy, za którą mogę tacie powiedzieć dziękuję.
Aha. Mhm.
Pomyślcie, co jest takiego, za co mógłbym mojemu tacie podziękować.
Ja już mogę?
Tak. Adam, jaki ty jesteś przygotowany? No ja nie wiem.
Tak. Ja oczywiście dziękuję swojemu tacie właśnie za to, że był zawsze dla mnie y, chętny do pomocy. I też dziękuję mu za taką jedną rzecz, że nie na wszystko mi pozwalał.
Mm.
Naprawdę, że wiedział, co jest dla mnie najlepsze i na wiele rzeczy pozwalał, ale na, nie, na niektóre rzeczy nie pozwalał.
Ale mówisz to tak szczerze, czy dlatego, że ty sam już jesteś dzisiaj tatą?
Nie, mówię to szczerze, ale do niektórych rzeczy myślę, że wtedy tego nie rozumiałem.
Szczerze? <laughs> Mhm.
Ale teraz pewne rzeczy się rozumie po czasie.
Mhm, no właśnie, no właśnie. No widzisz, tylko trzeba dożyć. <laughs> Tak, ja sobie myślę, że ja takie dziękuję mojemu tacie chciałabym dzisiaj powiedzieć yy, za muzykę.
<laughs> Dożyjemy.
Dlatego, że mój tata jest bardzo muzykalny, bardzo pięknie gra i śpiewa.
Mhm.
I no, on jest chyba taką osobą, która mnie bardzo dużo y, nauczyła w ogóle o muzyce, o tym, że to jest piękna rzecz, którą też właśnie można wyrazić dużo emocji.
Super sprawa.
Ja po prostu widziałam mojego tatę zawsze, jak śpiewał, jak grał na różnych instrumentach i to było dla mnie takie super i takie naturalne.
Mhm.
I chciałam mu podziękować za to, że mieliśmy w domu gitarę, bo dzięki temu mogłam się nią czasem bawić i dzięki temu, że mogłam się nią bawić, nauczyłam się w końcu na niej grać.
No właśnie, czyli tata przyczynił się do tego, że jesteś tu, gdzie jesteś.
Mhm. Tak, no i że pozwa- on mi pozwalał się nią bawić, no bo wiecie, no można coś mieć w domu, ale nie zawsze to można ruszać, nie?
Mhm. Nie ruszaj.
No właśnie, u mnie tak nigdy nie było z tą gitarą. Wszystko tam robiłam, naprawdę jeździłam, Lego po nim, wszystko było.
No właśnie, to bardzo dobrze.
No. I nigdy chyba nie, nie, nie pamiętam, żebym złe słowo u- usłyszała.
Fajnie.
No nie wiem, może nie jeździłam na tej gitarze nigdzie, nie? No aż tak to nie, ale naprawdę nie, nie wpadłam na to chyba.
Nie dorobiłaś kółek. <laughs> No to dobrze.
<laughs> Więc to jest moje dziękuję. To teraz dzieciaki, wy na tej kartce spróbujcie napisać, za co możecie powiedzieć dzisiaj swojemu tacie dziękuję. To może być jeden wyraz, a może być trochę dłuższe zdanie.
Mhm.
A ja też chciałam właśnie podziękować muzycznie, bo mamy taką piosenkę, w której mówimy dziękuję bardzo fajnie Panu Bogu, właśnie za wiele różnych rzeczy.
Ja sobie wezmę gitarę.
Bo mówienie dziękuję to jest trochę takie chwalenie tego kogoś, nie? Właśnie za to, że dobrze gra albo że dobrze wychowuje, prawda?
No tak, no bo jak dziękujemy. Mhm. No właśnie.
Dziękuję, to znaczy doceniam za to, za coś, co robisz dobrze. I takie piękne dziękuję nauczymy się teraz śpiewać dla Pana Boga w bardzo pięknej piosence, którą ja bardzo lubię i nauczymy się też jej grać.
Wielkie rzeczy czynisz, Jego imię święte jest, miłosierny i pokorny, do głodnego schyla się. Stwórca świata, źródło życia, nie zostawia nigdy nas, ale żyje, żyje i działa. Kocha to, co słabe, przekazuje nam swą moc, okazuje silne ramię, w jasny dzień zamienia noc. Strąca władców z tronu, sprawiedliwie nas prowadzi światłem i mocą swojego ducha. Dlatego dziękuję za to, że dostrzegłeś mnie, a ja ci dziękuję, bo niestraszny ci był mój grzech, przed tobą się kłaniam, bo ty wielkie rzeczy czynisz dziś. Jesteś wszechmocny i dlatego śpiewam dziękuję. Wielbię z całej siły swej, ty mnie radujesz. I jak dziecko cieszę się, gdy mam Twego ducha. Wtedy wielbię święte imię Twe, bo jesteś godzien. No właśnie. I w tej piosence śpiewamy, zobaczmy o tym, że dziękujemy Panu Bogu za to, że mnie dostrzegł, czyli że mnie widzi i kocha.
Mm. Jak dobry tata.
Dokładnie. Za to, że niestraszny był mu mój grzech, czyli nawet jeśli coś nabroję, to nie przestaje mnie kochać. Jak dobry tata, bo jest najlepszym tatą.
Mhm. Jak dobry tata.
Że się przed nim kłaniam, bo czyni wielkie rzeczy, że jest wszechmocny, czyli jeśli mam z czymś problem, to mogę go zawsze poprosić o pomoc. I dlatego śpiewam mu co?
Dziękuję.
Dokładnie. I cieszę się jak dziecko, bo skoro mam tatę, no to jestem jego dzieckiem.
Mhm.
Super.
Tak jest.
To spróbujmy może zaśpiewać jeszcze raz ten refren. Tam jest dość dużo tekstu, ale melodia jest bardzo prosta, prawda?
Mhm.
Dlatego dziękuję za to, że dostrzegłeś mnie, a ja ci dziękuję, bo niestraszny ci był mój grzech, przed tobą się kłaniam, bo ty wielkie rzeczy czynisz dziś. Jesteś wszechmocny i dlatego śpiewam dziękuję. Wielbię z całej siły swej, ty mnie radujesz.
I jak dziecko cieszę się, gdy mam Twego ducha. Wtedy wielbię święte imię Twe, bo jesteś godzien. Super, ja myślę, że wszyscy już zdążyli napisać dziękuję i nawet się trochę z nami pouczyć śpiewać.
No właśnie.
Adam, a czy ta piosenka to jest trudna do zagrania, czy prosta?
Bardzo prosta.
No to może byś nam pokazał.
Oczywiście. Może zróbmy tak. Jako że tu akordy zmieniają się dość rzadko, to może spróbujemy powoli.
Mhm.
Ty nuć, Madzia, a ja będę mówił, jakie akordy.
Dobrze.
Dobra, zaczynamy od D-duru. Tak. Mm, może prze, przepatrzmy tylko, jakie są.
Ta... Mhm.
D-dur, później mamy H-moll.
Mhm. H-moll.
No ten taki troszkę trudniejszy, ale my już umiemy.
No tak, ale to jest ten jeden, który trzeba pokochać, prawda?
Trzeba pokochać.
Bo cóż zrobić?
Jak już się go pokocha, to reszta już będzie łatwiejsza do pokochania.
G-dur, który się prosto kocha, prawda?
G-dur też tak.
I też można go grać bez jednego paluszka jeszcze, prawda? No właśnie, niektórzy tak.
Niektórzy tak grają, tak.
Ja też wolę z dwoma, ale wiem, że można.
Tak, tak. D-dur znowu mamy i A-dur.
I A-dur.
O, i to już jest wszystko.
A, banał. To może spróbujmy powolutku. A jakie bicie pasuje do tej piosenki? Jak będziemy ją grać?
Można na przykład prosto takimi ćwierćnutami uderzać.
Mhm.
Raz, dwa i o, może od tego wyjdźmy po prostu, nie?
Dlatego dziękuję za to, że dostrzegłeś mnie, a ja ci dziękuję, bo niestraszny ci był mój grzech, przed tobą się kłaniam, bo ty wielkie rzeczy czynisz dziś.
Raz, D-dur, cztery. Zmieniamy na h-moll. I G-dur. I D-dur. A-dur.
Jesteś wszechmocny i dlatego śpiewam dziękuję.
I jeszcze raz to samo wszystko. D-dur.
Wielbię z całej siły swej, ty mnie radujesz.
Uwaga, h-moll.
I jak dziecko cieszę się, gdy mam Twego ducha.
G-dur. D-dur.
Wtedy wielbię święte imię Twe, bo jesteś godzien.
I A-dur. I tak zagraliśmy refren.
No pięknie, słuchajcie, wspaniałe. To myślę, że możemy już przejść do trzeciej części naszego tato zadania na dziś.
Mhm.
Na tej kartce, którą macie przed sobą, teraz e, nie odkładaj gitary, ona nam się przyda, tak.
Odłożę gitarę. Mhm. Nie, będziemy grać jeszcze? O ja, no to dobra.
Dzieciaki drogie, napiszcie teraz jedno marzenie, jakie macie związane ze swoim tatą. Może chcielibyście coś z nim zrobić, albo coś mu pokazać, albo jeszcze coś zupełnie innego.
Mhm.
Adam, jakie masz, no wiadomo, twojego taty już nie ma, ale gdybyś mógł, to co mógłbyś dzisiaj, co chciałbyś dzisiaj?
No gdyby...
Jakie masz marzenie?
No właśnie, co bym chciał tacie pokazać? No jestem przekonany, że tata z nieba widzi i, i, i jest ze mną, ale myślę, że cieszyłby się z mojej rodziny, z wnuków.
Mhm. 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 Bo nie wszystkie wnuki poznał chyba, prawda?
Nie wszystkie, tylko dwoje poznał.
Tak, w sensie tutaj, tutaj na ziemi.
Tak, tak. No i cieszyłby się, że pr- przynajmniej próbuje być blisko Pana Boga. Myślę, że to byłoby dla niego najważniejsze.
O. Mhm, Mhm. A co byś mu chciał powiedzieć dzisiaj?
Dziękuję. To bym chciał powiedzieć przede wszystkim.
Mm, no widzisz, czyli to chyba najbardziej pasuje.
No właśnie. No.
Ja sobie tak myślę, że mogłabym mieć takie jedno marzenie, bo mój tata mieszka daleko ode mnie. Czasem się widzimy, natomiast no to nie jest tak, że możemy w każdej chwili wszystko zrobić. I chyba bym miała takie muzyczne marzenie, marzenie z nim związane, żeby właśnie coś wspólnie zagrać, zaśpiewać.
Mm, ciekawe.
Myślę, że to by mogło bardzo ciekawe, ciekawie wyjść. Czasem nam się to udaje, ale widzimy się jednak dość rzadko. Może ktoś z was też tak ma, że tata nie jest blisko i nie widzicie się tak często, jakbyście chcieli. No więc moje marzenie na dzisiaj jest takie, żeby zrobić razem coś fajnego, muzycznego.
Mhm. Oby się spełniło.
No właśnie, też mam taką nadzieję. Dzieciaki, to my teraz specjalnie dla was zagramy taki utwór, który właśnie mówi o tym, że jesteśmy dziećmi, a Pan Bóg jest tatą i że miłość jest większa niż całe zło.
Mhm.
I słuchając tego utworu, na pewno ciocia Nadia nam wyświetli też tekst, więc ktoś może śpiewać razem z nami, jeśli tylko chce. Ale proszę was, żebyście na tej kartce zapisali to marzenie odnośnie swojego taty. Jakie mam marzenie związane dzisiaj z moim tatą? Ono nie musi być realne. Może być takie marzenie, marzenie, które wcale nie musi się spełnić, prawda? Tak jak na przykład Adam, no nie jest w stanie tak fizycznie pokazać wszystkich wnuków, prawda?
Mhm.
Chociaż wierzymy, że twój tata i tak widzi.
Tak jest.
Piszemy, rysujemy. Przyjdź Królestwo Twoje, Twoja miłość, o Panie, jest większa niż całe zło.
Królestwo Twoje, Twoja miłość, o Panie, jest większa niż całe zło. Przyjdź Królestwo Twoje, Twoja miłość, o Panie, jest większa niż całe zło.
Przyjdź Królestwo Twoje, Twoja miłość, o Panie, jest większa niż całe zło.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził. Ty wyzwoliłeś mnie, Jezu, otworzyłeś mi bramy Twojego Królestwa.
Wyzwoliłeś mnie, Jezu, otworzyłeś mi bramy Twojego Królestwa. Ty wyzwoliłeś mnie, Jezu, otworzyłeś mi bramy Twojego Królestwa.
Ty wyzwoliłeś mnie, Jezu, otworzyłeś mi bramy Twojego Królestwa.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził.
Dzieciaki, słuchajcie, i teraz jest zadanie, zadanie, zadanie najfajniejsze. Tę kartkę, na której napisaliście dobre wspomnienie, na której napisaliście, narysowaliście jakkolwiek. Dziękuję i marzenie dajemy dzisiaj tacie.
Ale fantastyczny prezent, naprawdę.
Można mu dać, można mu wysłać, można na przykład, jeśli tata jest w niebie, powiedzieć o tym marzeniu i o tym dziękuję Panu Bogu. On na pewno mu przekaże.
Mhm. Super, super prezent.
No właśnie, i można też dzisiaj spróbować w jakiś fajny, muzyczny sposób wyśpiewać to dziękuję tacie. Prawda?
Mhm, tak jest.
Mocno go uściskać, jeśli macie taką możliwość. To chyba jest fajne, prawda?
Na pewno.
Adam, chciałbyś dostać taki prezent?
Oczywiście.
No właśnie, no właśnie, widzicie, widzicie. Więc niech tak będzie. A my jeszcze w tle tej piosenki pomodlimy się na koniec właśnie za waszych tatusiów, za to, żeby oni byli dobrymi tatusiami, żebyście wy byli dobrymi dzieciakami dla nich i też za tych tatusiów, którzy są daleko albo którzy są w niebie, żeby Pan Bóg się nimi opiekował i uściskał ich mocno od was, gdziekolwiek są. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za wszystkich tatusiów, za wszystkie dzieci. Dziękujemy Ci za to, że dzięki naszym tatusiom też możemy tutaj być, możemy żyć, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Dziękujemy Ci za to, co wyszło, za to, co nie wyszło. Chcemy dzisiaj powiedzieć wielkie dziękuję Tobie i też powierzyć Tobie naszych tatusiów, żebyś się nimi dobrze opiekował. Zwłaszcza tymi, którzy są daleko, bo na przykład pracują gdzieś indziej, w jakimś innym mieście. Żeby potrafili nas kochać i żebyśmy my potrafili ich kochać. Przyjdź Królestwo Twoje, Twoja miłość, o Panie, jest większa niż całe zło. Przyjdź Królestwo Twoje, Twoja miłość, o Panie, jest większa niż całe zło. Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził. Jestem Twoim dzieckiem, Twoim synem, Tyś mnie dziś zrodził. Amen! Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejsze zajęcia. Prosimy o ładne łapki, o takie w tę stronę.
Takie o, podskakujące do góry.
Tak? I tatusiów też prosimy. A co?
Mhm.
Jedna łapka od dziecka, druga od tatusia, to już są dwie, prawda?
No właśnie.
Albo nawet cztery, zależy jak policzyć.
<laughs>
Pozdrawiamy Was serdecznie i miejcie bardzo dobry dzień!
Pa, pa.